Witam wszystkich serdecznie. Z tej strony TheQKIS13 i jest to mój pierwszy filmik, a pokażę w nim, a w zasadzie nie filmik nawet, a tutorial, a pokażę w nim, jak konwertować filmiki, czyli jak zmniejszać ich rozmiar. Nie tracąc na jakości. No dobrze, zaczynajmy. Pobieramy program Freemake VIdeo Converter. Link podam w opisie. I teraz tak, jak widać, włączamy go. No i od razu ukazuje nam się prosty i przyjemny interfejs. Tak, no jest on naprawdę fajny i myślę, że nikomu to nie sprawi problemu, no ale zaczynajmy. Tak, najpierw dodajemy swój plik, czyli klikamy video i szukamy jakiegoś filmiku, którego rozmiar chcemy zmniejszyć. Przepraszam. <clears throat> Ja wybiorę tutaj z Gears of War taki jednosekundowy filmik, który zajmuje, jak widać, no sporo, bo 61 mega, a jak na jedną sekundę to jest bardzo dużo. I teraz klikamy, do jakiego formatu chcemy skonwertować filmik. Myślę, że najlepiej jest do AVI, tak więc też tak zrobię. Klikamy do AVI. Takie samo źródło, no chyba że chcemy zmienić sobie rozdzielczość i jakość. No i wybieramy tutaj swój miejsce zapisu naszego skonwertowanego filmiku, a następnie klikamy konwertuj. Aha, tutaj mamy jeszcze pokazany rozmiar pliku po konwertowaniu. No i klikamy konwertuj. Jak widać, już konwertuje się bardzo szybko, bo filmik jest krótki i mały. Tak więc, no, klikamy pokaż w folderze. Jak widać, filmik zajmuje teraz 1,44 mega. No to jest znacznie mniej. Zobaczmy, czy nie stracił na jakości. Jak widać, jakość jest bardzo dobra. Tak. I to tyle, co chciałbym dzisiaj pokazać. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia.